TVG-9. W wielu krajach wprowadzono małżeństwa homoseksualne, czy tak zwaną legalizację homoseksualnych związków partnerskich. I postuluje się wprowadzenie czegoś takiego w Polsce. No przede wszystkim trzeba zapytać, po co i komu to potrzebne. No, niektórzy, zwłaszcza organizacje homoseksualistów, organizacje pedalskie, twierdzą, że rozwiązanie takie jest potrzebne homoseksualistom, ponieważ to są problemy z dziedziczeniem majątku, tam na który budowali wspólnie dwaj partnerzy, problemy związane z sytuacją, kiedy jeden z partnerów idzie do szpitala, no i takie różne sytuacje życiowe. Ale przecież tutaj wystarczą takie rzeczy jak testamenty, jak podpisanie kilku umów cywilnoprawnych i kilku notarialnych pełnomocnictw. A więc no wydawałoby się, że to organizacje pedalskie powinny właśnie pomagać homoseksualistom w takich sprawach. Chociaż z tego, co wiem, no to stałe związki partnerskie wśród homoseksualistów są zjawiskiem dość rzadkim. No ale okej, niech nawet ta niewielka liczba homoseksualistów ma tak samo prawa obywatelskie, ale mówię, one mogą być rozwiązane przez podpisanie kilku papierków, których normalna rodzina nie musi podpisywać, co ma zagwarantowane jakby z mocy prawa, no ale właśnie dlatego, że jest normalną rodziną. No, natomiast podpisanie kilku kwitów no nie jest aż tak wielkim wysiłkiem, no zwłaszcza, że ten cały ruch homoseksualny, te organizacje homoseksualne u nas kwitną, no to mogłyby właśnie się zająć rozwiązywaniem prawnych problemów homoseksualistów. Ale nie. Tu po prostu chodzi o coś zupełnie innego.
Chodzi o zdeprecjonowanie rodziny, o zniszczenie tradycyjnych pojęć, tradycyjnych wartości, właśnie o zniszczenie rodziny, zniszczenie naszej tradycji, naszej cywilizacji. I właśnie dlatego trzeba powiedzieć temu zdecydowane nie.